Uczynki dobre, próżny trud, myślałem kiedyś tak. Dobry żart i dowcip to mój rozpoznawczy znak. Lecz teraz widzę wartość w dobrych tych uczynkach. A zwłaszcza kiedy płacą ci w świątecznych upominkach. Jeśli prezent pragniesz mieć, to i dostać musisz go. W ekspresowym tempie napraw dziś świata zło. To jest pewny trop, by uśpić ciut prezentów twych zew. Znaczy czynisz, dziś dobro chcę.
Gdy stawy tak masujesz jej,
Zdobywasz punkty, potem wiej.
gdy widzisz śmietek, wyrzuć go.
Prezenty będą, czuję to!
Ogrzej pieska, drap mu plecy.
Zbieram punkty tak jak leci.
Panu daj sweterek w pasy.
Na prezenty przyszły czasy! Pomóż dmuchać chłopcu koło, więcej punktów jest wesoło! Ratuj dzieci przed przebiciem, zbierz pukawkę, to jest życie! Kiedy ludzie gdzieś głodują, możesz dać im coś jeść. Gdzie ktoś wywinie orła lub los pragnie go zgnieść, to okazja przewyborna wszak na punkt. Czemu nie? Dziś dobro ja czynić chcę. Dobro ja czynić chcę. Jestem już na liście grzecznych?